Jak wiemy, w części Stanów Zjednoczonych strasznie pada śnieg i jest zimno. Mają niespotykane opady i już kilkadziesiąt osób straciło życie, około dwudziestu w samochodach. No, gdy zamieć zastała, ludzie siedzą w samochodzie, nie wychodzą. I proszę Państwa, dwudziestodwulatka zamarzła w aucie. O tym Polsat News jest nagranie, gdzie otwiera szybę. Kilkunastosekundowe nagranie. Przesyła rodzinie, bo jest z tą rodziną w tym momencie w kontakcie telefonicznym. Rodzina prosi służby o interwencję. osiemnaście godzin, osiemnaście godzin w tym samochodzie przebywała. Gdy już służby dotarły, nie żyła, nie żyła. Proszę Państwa, to tak jak na wojnie. Myślicie Państwo, bo my się przyzwyczailiśmy do takiego funkcjonowania, że jak nam się coś stanie, to karetka pogotowia do nas przyjeżdża i w miarę nas uratuje i tak dalej, i tak dalej. Ale jak jest sytuacja poważna, to nie liczcie, proszę Państwa, na karetkę. Jak będzie wojna, to zapomnijcie o jakichkolwiek karetkach w ogóle. Nikt nie będzie się Wami przejmował, bo przypadków będzie za dużo. Nie wolno doprowadzić do y, rozchwiania państwa, bo nasze życie jest zagrożone. Ja to już po raz kolejny mówię. Staram się różnych argumentów, przeróżnych używać, żebyśmy pilnowali, nie dali nas wpuścić do wojny, bo będzie źle. Szczególnie do wojny, aż się wierzyć nie chcę, proszę Państwa, o, jak, o, o co ta wojna w ogóle? O jaką ideologię? W przypadku Polaków jest to niezwykle niezrozumiałe.